Cześć, witam Was w recenzji telefonu ARCHOS pięćdziesiąt pięć Cobalt Plus. Więc jeśli chodzi o budowę telefonu, tutaj średnia półka cenowa jednak zobowiązuje do zastosowania troszkę gorszych materiałów. Wszędzie doświadczymy tutaj plastik, niestety trochę skrzypiący. Telefon naprawdę po mocniejszym dociśnięciu klapki skrzypi, co niestety nie idzie na plus, a wręcz na minus tego telefonu. Zastosowany tutaj ekran ma pięć i pół cala, jest wykonany w technologii I P S, no i posiada rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. Według mnie jeszcze ta rozdzielczość do tego rozmiaru ekranu jest wystarczająca. Pojedyncze piksele nie są aż tak bardzo widoczne, także tutaj pod tym względem jest ok. Jego jasność stoi naprawdę na wysokim poziomie. W bardzo słoneczny dzień wszystko na nim dojrzymy. Tutaj naprawdę nie ma żadnego rozczarowania. Kolory są bardzo żywe, naturalne, więc ekran oceniam na naprawdę bardzo dobry. Zastosowany tutaj procesor to MediaTek sześć siedem trzy pięć P, czyli czterordzeniowa jednostka o taktowaniu jednego gigaherca. No i układ graficzny to Mali T siedemset dwadzieścia. No i to wszystko jest wspierane dwoma gigabajtami pamięci RAM. No i takie zestawienie y, pozwoliło uzyskać w benchmarku Antutu dwadzieścia trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt punktów, co nie jest jakimś genialnym wynikiem, ale na szczęście ten wynik nie, nie przekłada się na y, praktyczną pracę tego urządzenia, ponieważ wczytywanie aplikacji naprawdę bardzo szybko się odbywa y, i nie mam tutaj najmniejszych zastrzeżeń. Telefon posiada szesnaście gigabajtów pamięci wbudowanej, z czego jedenaście jest dostępnych na pliki użytkownika, czyli naprawdę bardzo dobry wynik. Całe urządzenie y, pracuje na Androidzie pięć jeden Lollipop, no i niestety y, nie ma tutaj żadnej nakładki. Mówię niestety, ponieważ mamy tutaj starą, brzydką aplikację galerii, no i stary i brzydki wygląd aparatu, który niestety ma praktycznie zerowe funkcje, możemy to tylko włączyć i wyłączyć y, H D R. Jak widzicie, pasek, y, pasek zadań, pasek powiadomień jest tutaj dokładnie taki sam właśnie jak w gołym Androidzie. No i właśnie taki też ten Android jest. Tutaj nic nie jest zmienione przez producenta. Z tego co wiem, jest tu tylko dodana aplikacja do odtwarzania wideo. Właśnie, tutaj jest ARCHOS Video i ona jest tylko dodana na start od producenta. Aplikacja do muzyki to Muzyka Play. No niestety, yy, niestety nie ma tutaj żadnych autorskich programów. Jeżeli chodzi o zdjęcia wykonywane przez ten telefon, no to niestety są one dość przeciętnej jakości. Aparat ma naprawdę kiepską rozpiętość tonalną, rejestruje małą ilość szczegółów, do tego jeszcze zdjęcia są automatycznie po zrobieniu sztucznie wyostrzane, także ten efekt jest naprawdę kiepski. No i kolory także rejestrowane przez tą matrycę nie są na wysokim poziomie, przez to ten aparat według mnie jest naprawdę słaby, jak na trzynastomegapikselową matrycę. Przedni aparat do selfie jest niestety e, według mnie masakryczny. Wszystkie zdjęcia wychodzą rozmyte i zobaczcie, jakie małe ma pole widzenia w porównaniu do mojego telefonu.
Zaznaczam tutaj jeszcze tańszego telefonu niż ten, no ale niestety ta kamera jest naprawdę bardzo słaba. Jeżeli chodzi tutaj o muzykę, to mam dwa zastrzeżenia. Po pierwsze, komórka ma tutaj takie dwa rzędy dziurek, które wyglądają jak głośniki. Niestety one w stu procentach głośnikami nie są, ponieważ tylko ten lewy to jest głośnik, a w tym prawym umieszczony jest mikrofon. Takie trochę niefajne zagranie, jeśli chodzi o to, ponieważ na pewno każdy, każdy myślał, że, że jest to po prostu podwójny głośnik. I mogę tutaj powiedzieć, że głośnik telefonu gra tylko i wyłącznie dobrze do połowy głośności. Jeżeli my podkręcimy na siedemdziesiąt pięć procent czy na fulla, no to niestety zaczyna nam on trzeszczeć i wydawać dźwięki, których, które raczej nie są pożądane. Także niestety tak to się przedstawia. Jeżeli chodzi o dźwięk w słuchawkach, tutaj nie mam większych zastrzeżeń. Dźwięk odtwarzany jest naprawdę w bardzo dobrej jakości, yy, także pod tym względem ok. Telefon posiada baterię o pojemności dwa tysiące siedemset miliamperogodzin, która niestety w trybie mieszanym wytrzymuje maksymalnie jeden dzień. Także nie jest to dobry wynik. Jeżeli ktoś mocniej dociśnie tego, tego smartfona, to może już nam bateria paść po paru godzinach. Także pod tym względem także, yy, także jest minus. No i kolejny minus, według mnie minus, ponieważ bateria jest niewymienialna. Mimo że jest dostęp do tylnego panelu urządzenia i można go ściągnąć, to baterii nie da się wymienić. Jest to naprawdę dziwne posunięcie według mnie, bo jednak wymienialna bateria zachęca tak do kupna telefonu, ponieważ wiemy, że możemy ją wymienić, gdy ona się nam zużyje. Według mnie w tym telefonie powinna być zastosowana szufladka na karty, kartę S D i kartę SIM. Wtedy nie byłoby problemu ze skrzypieniem, ponieważ klapka nie trzeszczałaby tutaj w zawiasach. Proszę zobaczyć, jak dużo jest tych zawiasów i po prostu one wydają takie nieprzyjemne dźwięki. Jeżeli byłaby ta szufladka, to nie byłoby problemu i także nie narzekałbym wtedy na, na zablokowany dostęp do baterii. Jeżeli już przy kartach SIM i S D jesteśmy, także telefon jest opcjonalnym dual SIM-em. Możemy włożyć tutaj jedną kartę SIM w formacie mikro i drugą w formacie nano, lub tą w formacie nano zamienić na kartę S D do bodajże sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Kosztuje on około sześćset pięćdziesiąt do siedmiuset złotych. Za taką cenę można go spokojnie dostać i według mnie w tej cenie można kupić jednak troszkę lepszy telefon. Choć nad tym telefonem, jeżeli ja bym stał przed takim wyborem, no to nad nim bym się zastanowił. Byłby on na mojej liście zainteresowań telefonów do siedmiuset złotych. Także myślę, że to by było na tyle. Ja już się z wami żegnam. Cześć!